Witam kochani, witam bardzo serdecznie do wiadomości od duszy, czego nasze dusze pragną, byśmy wiedzieli na tydzień od dwudziestego czwartego do trzydziestego, czyli do końca miesiąca listopada na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Jest to jedna z kart właśnie duszy. Za każdym razem staram Wam się pokazywać coś innego. Ta wyraźnie mówi: zaufaj swojej drodze prowadzącej do przeznaczenia. Każdy z nas ma zupełnie inne przeznaczenie. Każdy z nas ma inną misję do wypełnienia w tym życiu. I powinniśmy w tę stronę iść. Jest tu widzimy, jest ktoś, kto najwidoczniej ma wybór, którędy pójdzie. Pójdzie tą drogą, gdzie czuje, że powinien, powinien pójść, czy będzie się kierować czymś innym. Będzie się kierować ego, które mówi: nie, nie możesz, nie, nie jesteś warta tego. Nie, no ona może, ale nie ty. No gdzie ty, do czego, z czym, zapomnij. Lepiej zacznij się martwić, <laughs> narzekać, ubolewać. Bój się zrobić coś nowego. A jak stracisz? A jak zaryzykujesz i wszystko utracisz? No więc dlatego ludzie siedzą tam, gdzie siedzą, stanęli bez ruchu i stoją przed ścianą albo są w ścianie. Więc tutaj ta wiadomość na ten tydzień wyraźnie mówi, a raczej pyta, <laughs> pyta, co byś zrobił, zrobiła, jeżeli byś była, czy był pewny, że wszechświat ci pomaga w osiągnięciu tego, co jest twoim ogromnym pragnieniem, twoją pasją, co uczyniłoby cię szczęśliwym, szczęśliwą. Oto jest pytanie. Więc wszechświat i tak pomaga. Jak długo idziesz w stronę spełnienia, zadowolenia, to, co ci serce podpowiada, kroczek za kroczkiem, będzie ci ta pomoc dana, będą ci znaki pokazane, będą ci wizje pokazane. Po prostu anioły pomogą. Twoja dusza, czyli twoja intuicja będzie cię prowadzić we właściwą stronę.
Jeżeli zaczniesz wątpić, bum, niska energia, nic z tego nie będzie. Ale jeżeli postanowisz, ok, ja idę za głosem duszy, ja naprawdę pragnę tego i mimo, że się boję, to zrobię w tym kierunku jakiś ruch. Widzicie, większość nie wychodzi, gdzieś się załamuje po drodze, albo ktoś w ogóle niczego nie zaczyna. Dlatego, że z mety jeszcze nie zrobił pierwszego kroku, a chce już widzieć rezultaty końca, czyli metę końcową. Tak to nie działa. Czujesz, że powinnaś pisać książkę? Zacznij ją pisać. Zaczniesz pierwszą stronę i napiszesz stronę dziennie, zanim się obejrzysz, ta książka będzie istniała. Ale taka prawda jest, że im bardziej zaczniesz pisać, tym zaczniesz więcej pisać niż jedną stronę. Najtrudniejszy pierwszy krok i tak jest odnośnie wszystkiego. Kupisz sztalugę, kupisz y, farbę, czy olejno, czy akrylik, czy co by tam nie było, pędzle. Zanim się nie obejrzysz, zaczniesz malować. Ale trzeba znowu poczynić kroki ku temu. Więc większość ludzi nie zna swojego przeznaczenia i nie robi nic w tym kierunku, żeby poznać. Nie słucha głosu wewnętrznego, który mówi: słuchaj, zacznij to robić. Stań na scenie, powiedz coś, zaśpiewaj, wystąp, zagraj, zatańcz. Zaprezentuj swoją kreatywność. A więc nie ma co się, kochani, tutaj um, leniwić i nic nie robić, albo odkładać wiecznie coś na potem. A potem będzie lepszy czas, a teraz to w astrologii nie tak stoi jak trzeba. To Merkury się cofa, to nie będę, o, teraz już w ogóle jest do niczego. <laughs> Można i tak. Ale nie, kochani, no chcecie karierę zmienić. Znowu, do czego masz powołanie? Co kochasz robić? Co czyni cię szczęśliwą, zadowolonym, spełnionymi?
Czy rzeczy zawsze się tak ułożą, jak sobie wyobrażamy? Oczywiście, że nie. Ale jak długo robimy, co mamy robić i idziemy za głosem serca, słuchamy swojej intuicji, ta droga może być o wiele ciekawsza i końcowe rezultaty niż sobie nawet wyobrażamy. A więc zaufaj swojemu sercu, zaufaj swojej intuicji i pozwól duszy zawieść cię tam. Hmm. Gdybyś mógł, mogła robić, co twoje serce pragnie najbardziej, co cię najbardziej uszczęśliwia, co by to było? Życzę absolutnie cudownego tygodnia, buziaczki, uściski, a tych, którzy są w Stanach Zjednoczonych, życzę wspaniałego święta Dziękczynienia. Buziaczki i pa.